No to po raz drugi dzień dobry. Chciałam powiedzieć, czy wy też tak macie, jak otwieracie nowy ketchup, który jest w butelce, nie? Plastikowej, nie? Czy ten ketchup pierw żyga wodą, a potem tym, nawet jak był wstrząśnięty. Rozumiecie? Pół talerza wodzia. Mów. No. O, u nas koszą trawę. Ptaszki ćwierkają. No. Słuchajcie. Piękna pogoda. Tak. No co, out. Mów. Piękna pogoda. Tak. Cudownie. Słoneczko wyszło w końcu. Mhm. Nikt czarów nie rzucił. Jest spoko. Mm. Mm, mm, mm. Nie ma to, żeby musztarda była, to w ogóle byłoby super. No, tak bez musztardki, no to tak trochę biednie, ale... Mhm. Mhm. Ale dobra parówa z rana. No. A że dzisiaj środa, to można zamienić z loda. Ho, ho. Kurwa, ciotka to może pięknie. Pięknie cioteczka rymuje. No. Mhm. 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 Cudownie. Naprawdę cudownie.